Zastanawiałeś się nad związkiem między posłuszeństwem a pomyślnością, jak opisano w 26. rozdziale Księgi Kapłańskiej. Cóż, nie jesteś sam. Ten rozdział, zagnieżdżony w trzeciej Księdze Tory i Starym Testamencie, jest fascynującą eksploracją korelacji między naszymi działaniami a ich późniejszymi konsekwencjami. Rozdział 26 Księgi Kapłańskiej obraca się wokół fundamentalnego tematu: błogosławień z posłuszeństwa i przekleństw nieposłuszeństwa. Jest to rozdział, który zagłębia się w zawiłości moralnych i etycznych zobowiązań, szczegółowo opisując nagrody i kary, które idą w parze z naszymi wyborami. Rozdział ten jest w istocie kompasem moralnym, prowadzącym nas przez labirynt życia, rzucającym światło na. Ścieżką sprawiedliwości i kierującym nas z drogi wykroczenia. Teraz możesz się zastanawiać, co oznacza posłuszeństwo w tym kontekście. W 26 rozdziale Księgi Kapłańskiej posłuszeństwo nie polega jedynie na przestrzeganiu zasad. Chodzi o dostosowanie naszych działań do wyższych standardów moralnych i etycznych. Chodzi o wybór życia w harmonii z zasadami, które podtrzymują tkankę naszego społeczeństwa. Chodzi o podejmowanie decyzji które odzwierciedlają nie tylko nasze osobiste pragnienia, ale także zbiorowe dobro naszej społeczności. Z drugiej strony, nieposłuszeństwo, jak zostało to przedstawione w tym rozdziale, nie polega tylko na łamaniu zasad. Chodzi o zboczenie ze ścieżki prawości, o wybór działania w sposób, który zakłóca harmonię naszej społeczności, o przedkładanie osobistych pragnień nad dobro zbiorowe ale o to intrygująca część. 26 rozdział Księgi Kapłańskiej nie tylko przedstawia konsekwencje naszych wyborów, stawia nas również przed wyborem, wyborem między życiem pełnym błogosławieństw zrodzonym z posłuszeństwa, a życiem przekleństw zrodzonym z nieposłuszeństwa. Wyruszając w tę podróż przez 26 rozdział Księgi Kapłańskiej, miejmy otwarty umysł. Przyjrzyjmy się głębokiej mądrości zawartej w tych starożytnych wersetach. Zrozummy ponadczasową aktualność tego rozdziału we współczesnym świecie. Zanurzmy się głębiej w wersety tego fascynującego rozdziału. Wyobraźcie sobie świat dobrobytu i pokoju. A no wszystko to dzięki posłuszeństwu. Zagłębmy się w pierwsze 13 wersetów 26 rozdziału księgi kapłańskiej, które pięknie ilustrują błogosławieństwa płynące z posłuszeństwa. Wyruszymy razem w tę podróż zrozumienia. Starożytny tekst zaczyna się od jasnej dyrektywy, zachęty do przestrzegania ustanowionych zasad i przykazań. Jest to zaproszenie do przymierza, boskiej umowy między ludźmi a ich stwórcą. Korzyści płynące z tego pakietu są obfite i głębokie. Obiecane najpierw jest błogosławieństwo deszczu w słusznym czasie. Może się to wydawać proste, ale zastanów się nad konsekwencjami. Regularne opady deszczu zapewniają obfite zbiory, pożywienie dla zwierząt gospodarskich i kwitniące ekosystemy. Jest to obietnica utrzymania samego życia, gwarancja obfitości i zaopatrzenia. Następnie obietnica pokoju w kraju. Wyobraźmy sobie świat wolny od konfliktów, w którym panuje pokój, a strach jest tylko odległym wspomnieniem. Ten pokój nie jest tylko brakiem walki, ale stanem całości, kompletności. To jest rodzaj spokoju, który pozwala spać spokojnie, nie martwiąc się o jutro. Potem przychodzi obietnica zwycięstwa nad wrogami. Tekst zapewnia nas, że pięciu z was będzie gonić stół, a stu z was będzie ścigać dziesiątki tysięcy. To metaforyczny sposób Powiedzenia, że dzięki posłuszeństwu pokonasz wyzwania, które wydają się nie do pokonania, że pokonasz przeszkody, które wydają się przytłaczające. To pewność siły, odporności i triumfu. Wreszcie widzimy obietnicę Bożej obecności. Tekst mówi: Będę chodził między wami i będę waszym Bogiem, a Wy będziecie moim ludem. Jest to być może najgłębsza obietnica ze wszystkich, pewność intymnej relacji z boskością połączenia które wykracza poza naszą doczesną egzystencję te błogosławieństwa obfitości pokoju zwycięstwo i boża obecność są nagrodami za posłuszeństwo jak opisano w pierwszych 13 wersetach 26 rozdziału księgi kapłańskiej malują obraz świata który nie jest tylko możliwy ale i w naszym zasięgu jeśli wybierzemy drogę posłuszeństwa ale co się dzieje gdy te przykazania nie są przestrzegane Dowiedzmy się, nieposłuszeństwo ma swoje konsekwencje, czasami bardzo dotkliwe. Bardziej dotkliwe niż mogłoby się wydawać. Gdy zagłębimy się w wersety od 14 do 39, 26 rozdziału Księgi Kapłańskiej, natkniemy się na wyraźne ostrzeżenie, grzmiącą deklamację ponadczasowej i wszechmocnej istoty – ten fragment Pisma Świętego maluje ponury obraz dla tych, którzy ośmielają się przeciwstawiać nakazom wyłożonym w poprzednich rozdziałach, wyobraź sobie życie nękane niewytłumaczalnymi dolegliwościami, twoje ciało i umysł w ciągłym stanie zamętu. Taki los jest obiecany tym, którzy zaniedbują boskie prawa. Jak to zostało zilustrowane w wersecie 16 nagły początek choroby, zdrowie, które pogarsza się bez powodu i spokój umysłu, który kurczy się z każdym mijającym dniem. Ale na tym nie kończą się reperkusje nieposłuszeństwa. Sama ziemia zwraca się przeciwko tym, którzy zbaczają ze ścieżek sprawiedliwości, a głód sieje spustoszenie wśród nieposłusznych. Werset 19 mówi o niebie jak żelazo i ziemi twarde jak brąz. Plony nie rosną, Ziemia nie chce oddawać swojej obfitości, a same żywioły zdają się spiskować przeciwko niewiernym. A jakby choroby i głód nie były wystarczająco surowymi karami, do listy dodaje się porażkę w bitwie. Werset 17 mówi o wrogach, którzy zyskają przewagę nad tymi, którzy kiedyś stali wysoko, a którzy zostaną poniżeni. Ci, którzy niegdyś byli potężni, uciekną, gdy nikt ich nie ściga. Ich odwaga zostanie wyczerpana, a determinacja zdruzgotana. Kary stają się coraz surowsze w miarę jak przechodzimy przez kolejne wersety. Nieposłuszni są nie tylko pokonani, ale i wypędzeni ze swojej ziemi, i rozproszeni między narodami. Zgodnie z wersetem 33 będą żyć w ciągłym strachu w obcych krajach, z sercami ociężałymi od ciężaru ich występków. Ich domy zostaną zniszczone, ich miasta spustoszone, a ich sanktuaria zbeszczeszczone. Surowość tych kar może wydawać się przytłaczająca, wręcz nie do zniesienia, ale należy pamiętać, że nie są to arbitralne akty zemsty. Są one raczej naturalnymi konsekwencjami zejścia ze ścieżki sprawiedliwości, wyboru przelotnych przyjemności nieposłuszeństwa zamiast trwałego pokoju posłuszeństwa. Każda kara służy wyraźnie przypomnieniu o znaczeniu boskich przykazań, o potrzebie szanowania i przestrzegania tych ponadczasowych praw podkreślają głębokie powiązanie między naszymi działaniami a ich konsekwencjami, między naszymi wyborami a ich wpływem na nasze życie i otaczający nas świat. Opowieść przedstawiona w 26. rozdziale księgi kapłańskiej nie jest opowiadaniem o bezlitosnej karze. Jest to raczej opowieść o przyczynie i skutku. Przypowieść o głębokich konsekwencjach naszych działań służy jako lustro, w którym odbijają się potencjalne konsekwencje naszych wyborów. I przewodnik prowadzący nas ku życiu w posłuszeństwie i prawości. Jest jednak pewna pozytywna strona. Płomyk nadziei, nawet w nieposłuszeństwie, nawet w obliczu rozpaczy, nadzieja jest wieczna. Zagłębiając się w końcowe wersety czter... od 40 do 46 księgi kapłańskiej, znajdujemy narrację, która jest w równym stopniu o odkupieniu jak i o występku. Wersety te wysuwają na pierwszy plan potężną obietnicę przebaczenia i odnowy, latarnią nadziei w najciemniejszych czasach. Rozdział ten nie kończy się tylko na podkreśleniu konsekwencji nieposłuszeństwa, ale idzie o krok dalej, ukazując drogę do odkupienia. Tekst wskazuje, że jeśli ludzie wyznają swoje grzechy, okażą skruchę za swoje nieposłuszeństwo i powrócą do życia w posłuszeństwie, otrzymają przebaczenie. Jest to głębokie przesłanie, przypomnienie, że pomimo naszych niedociągnięć, zawsze mamy możliwość zadośćuczynienia i ponownego dostosowania się do ścieżki prawości. Wersety te podkreślają krytyczny aspekt ludzkiej natury, zdolność do zmiany, uczenia się na własnych błędach i dążenia do czegoś lepszego. Podkreślają, że odkupienie jest nie tylko aktem Bożym, ale także ludzkim. Nie jest to ulica jednokierunkowa ale raczej partnerstwo między tym co boskie a tym co ludzkie to taniec wyznania, pokuty i przebaczenia, prowadzący do odnowy. W tej obietnicy widzimy Boga, który nie jest dyscyplinującym, ale także współczującym ojcem, gotowym przebaczyć i odnowić. Ta obietnica nie jest tylko świadectwem Bożej miłości, ale także odzwierciedleniem jego pragnienia, aby jego dzieci żyły w harmonii z jego prawami. Wersety te przypominają nam, że bez względu na to, jak daleko zbłądziliśmy, bez względu na to, jak głęboko wpadniemy w otchłań nieposłuszeństwa, zawsze istnieje droga powrotna. Zawsze jest szansa na odkupienie, szansa na odnowienie naszej relacji z Bogiem, szansa na ponowne doświadczenie Jego łaski. Obserwuj potężne przesłanie nadziei i odkupienia pośród prób i udręk. Obietnica odkupienia w 26 rozdziale Księgi Kapłańskiej jest światłem nadziei. Przypomnieniem, że nawet jeśli się chwiejemy, nawet gdy błądzimy, zawsze możemy znaleźć drogę powrotną do posłuszeństwa, z powrotem do łaski, z powrotem do odkupienia. Czy jesteś gotów na kolejny rozdział? Jutro kończymy Księgę Kapłańską 27 rozdziałem. Studium porannym, a potem Studium Zlotu Ptaka, jak Bóg da. Bądźcie z Panem Bogiem i dobrego wieczoru. thank you